Sezon urlopowy w pełni, więc ruszamy w drogę. Dla tych, którzy przejeżdżać będą przez Niemcy, mamy dobrą wiadomość. Podobnie jak obecnie nie ma, tak i w przyszłości nie będzie dla obcokrajowców opłat za korzystanie z tamtejszych autostrad. Unijny Trybunał właśnie zablokował niemieckie przepisy. Pomysł pojawił się podczas kampanii wyborczej do Bundestagu w 2013 roku. Wysunięty został przez bawarską partię CSU. Partia ta argumentowała, że Niemcy ponoszą duże koszty, jeżdżąc po autostradach w innych krajach, natomiast obcokrajowcy w Niemczech nic nie płacą. Oczywiście Bawarczyków szczególnie bolały ceny winiet w sąsiedniej Austrii. Stąd pomysł, że Niemcy wprawdzie płaciliby myto, ale zredukowano by dla nich podatek od pojazdów samochodowych, w związku z tym tak naprawdę nie uiszczaliby dodatkowych opłat. Natomiast Unia Europejska stwierdziła, że te przepisy będą dyskryminujące właśnie dla innych obywateli wspólnoty. Mimo niechęci CDU i SPD, ostatecznie w wyniku negocjacji między koalicjantami uchwalono taką odpowiednią ustawę w 2015 roku. Miała ona wejść w życie w październiku 2020. Wówczas Komisja Europejska nie zablokowała projektu, ponieważ niemiecki rząd nieznacznie go zmodyfikował. Natomiast przepisy zaskarżyły Austria i Holandia. Pozostałe kraje unijne także kibicowały, żeby ostatecznie te regulacje nie weszły w życie i faktycznie Trybunał Unii Europejskiej zastopował je w czerwcu tego roku. W międzyczasie niemieckie ministerstwo podjęło już jednak odpowiednie działania, żeby wprowadzić system. Według niemieckiego ministra transportu z CSU te działania kosztowały około 54 miliony euro. Do tego oczywiście dojdą najprawdopodobniej koszty odszkodowań dla firm, które zostały zakontraktowane, żeby wprowadzać system. No i budżet straci także pieniądze, które miały wpłynąć z przewidywanych opłat. Miało to być w samym 2021 roku 400 milionów euro. Otwartym w związku z tym pozostaje pytanie, z jakich środków będą teraz finansowane remonty dróg i autostrad. Z kolei opozycja straszy jeszcze komisją śledczą, która ma wyjaśnić, dlaczego ministerstwo podjęło działania, zanim Trybunał wydał wyrok i dlaczego wydało już tyle pieniędzy. I pamiętać trzeba jeszcze o jednym. Te przepisy dotyczą samochodów osobowych. Ciężarówki nadal tak jak płacą, tak będą musiały płacić opłaty za korzystanie z niemieckich autostrad.